Cześć, siemanko, z tej strony Adam i w dzisiejszym odcinku, yy, bo to jest dopiero pierwszy odcinek na tym kanale, i w dzisiejszym odcinku pogramy sobie w grę Horror Field. Ogólnie ja już sobie trochę poogarniałem w tej grze i wiem, o co tu dokładnie chodzi i różne rzeczy. Jeśli nie wiecie, to możecie jakieś poradniki na przykład na YouTubie sobie zobaczyć, jak w taką grę grać, bo ja w sumie mogę wam to pokazać. Ale można jeszcze takie bardziej profesjonalne, no bo w sumie ten, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, nie wiem, nie, nieważne ile zostawicie, po prostu może zagrajmy pierwszą rundę. Okay. Pokażę wam, o co tu chodzi, jak ktoś nie będzie wiedział, może ja trochę przyciszę. Jestem takim uciekającym, który musi uciec przed takim mordercą, który w sumie musi za zadanie złapać nas wszystkich. A my musimy po prostu nie dać mu się złapać. I naprawić takie y, generatory i wyjść po prostu uciec. On nie idzie tu. Przynajmniej tak mi się wydaje. No bo jak jest taka straszna muzyka, to chyba tu idzie. No nie powiedziałbym, że to jest super straszna muzyka. No taka nutka leci w tle i to znaczy, że on idzie, taka. Okej, więc idę tu. Jest gdzieś blisko. Czuję, że mam przewalone. Serio.
Mówiłem. No nie, po co ja użyłem tego energy drinka? Dobra, teraz złapał nas dwóch. Oczywiście my możemy się uwolnić, ale potrzebowaliśmy. Musimy, no, potrzebujemy do tego wytrychów. Ten gość chyba, nie wiem. Albo oni mogą nas uwolnić. Dawajcie. No i mnie złapie pierwszego. Właśnie niesprawiedliwe jest to, że on zawsze mnie łapie pierwszego. Dosłownie zawsze. Tak jest. No teraz to już mamy deda. Nie no, już G G po prostu. Naprawdę. Ja widziałem tam kilka osób, na przykład jak oglądałem na YouTubie, jak oni w to grają, to niektórzy się nawet bali tej gry, ale ja nie wiem, nie wiem, po co tu się można bać. Mi w tym momencie zależy na tym generatorze. Później wam jeszcze troszkę może omówię. Tutaj jest regenerator. To jest generator. I tam chyba było wyjście bodajże. No i tak wygląda wyjście. No i jak mnie złapie, to po prostu mam przewalone. A on to słyszy wszystko. Jacie. Dobra, jest to dziewczyna. Uciekamy. Dobra, lecimy. Okej, udało nam się uciec. Pierwsza, pierwsza runda, która została przeze mnie w sumie nagrana, to no i uciekliśmy. Tutaj zrobię cięcie, bo ja lubię właśnie Bo właśnie tu, tutaj można za reklamę dostać więcej expa, więc ja zrobię cięcie i jak ta reklama ten, to po prostu dam wam znać, nie? Ok, już jestem właśnie za reklamę, dostałem trochę więcej expa i w sumie kasy też trochę więcej, więc tutaj od razu jakieś... O, mam siódmy, mam siódmy poziom. Tutaj to jest właśnie... O, te, dzięki temu wytrychowi możemy uwolnić się z tej klatki, do której ten y, morderca nas zamyka. A ogólnie to są jeszcze inne. O, tutaj akurat wypełniłem zadanie. Siódmy poziom. Tutaj może jeszcze zadanie. O, mam w sumie dużo pieniędzy chyba. To jest dwadzieścia tysięcy. To w sumie chyba nie byłoby złym pomysłem. O, ja cię. To będzie się długo robić. Ale mam tutaj takie zadania. I za te zadania dostanę mordercę i nową mapę. Bo tutaj mam takie zadania. W starej wersji tej gry trzeba było zdobywać takie niebieskie... Takie niebieskie rzeczy dziwne, nie wiem co to było. Dzięki temu zdobywało się takie właśnie postacie. Teraz trzeba zadania robić. Tutaj już y, zrobię, tutaj już robię zadania. I tutaj już jestem na, na tym, na drugim. Już pierwsze takie zadanie dużo zrobiłem. I za to dostałem właśnie postać o nazwie Gary. No, Gary. Dobra. Gary'ego dostałem i, i po prostu ten. Tutaj jeszcze można robić na przykład energetyki. Takie energy drinki. To się nazywa. Y, I dlatego, że dostałem tą postać Gary, y, mogę tutaj, nie tu, tu, mogę na przykład y, dzięki tej postaci mogę robić, dzięki Jackowi mogę robić y, te energy drinki, a dzięki postaci Gary mogę robić kompasy i takie skrzynki do naprawy tych generatorów. O, takie jak teraz wezmę. Chwila. Nie przeniosę. Właśnie tak. Ja w sumie na razie nie biorę. No i może zagramy drugą rundkę właśnie tym Garym. Od razu sobie energy drinki może. Tam są jeszcze takie granaty, którymi można ranić tego yy, zabójcę. Tutaj mam ten. Yy.
Tu jest drugi Gary. I właśnie y, ten Gary to jest inżynier i on y, y, najsyp- i on właśnie szybko naprawia te generatory. Fajnie, jakby mi się udało. A znowu uciec. Może go goni, że tutaj ucieka. To jest chyba jakiś generator. Może nam się jeszcze uda uciec. Filmik ma już dziesięć minut, to chyba za niedługo będę kończył. I w następnych filmikach posta- postaram się już tak nie opowiadać cały czas. No w sumie to jest pierwszy filmik na moim kanale. Już robiłem, już właśnie y, miałem jeden kanał na YouTubie. O jacie, on wywalił drzwi? O nie, no złapał mnie. Nawet się nie skojarzyłem, co się stało w ogóle. Dobra, mogę tutaj obserwować dzięki temu oku innych graczy. No nie, oni uciekną, mi się nie uda. Słabo. Ale dostanę w sumie za to dużo pieniędzy. I ekstra. No w sumie całkiem dużo. To już chyba kończę ten odcinek. Jak widzicie, tak to wygląda. Chyba jutro zrobię następny. Właśnie nie wiem, czy zrobić jutro, czy pojutrze. No ale na pewno zrobię następny. No i w sumie to cześć, zostawiajcie łapki w górę, jak wam się ten film spodoba i naprawdę cześć. Ja już kończę filmik.